Peggy eighteen.
War. War never changes.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Rej, zapraszam was na kolejny poradnik z Fallouta siedemdziesiąt sześć. Dzisiaj zajmiemy się zbieraniem stali. Pierwsze miejsce, które chcę wam pokazać, jest wschodni zakład karny. Wchodzimy sobie po prostu przednim wejściem, nigdzie nie kombinujemy nic. No i do budynku może dostać się każdy. Tutaj najczęściej mapki są niskolevelowe. Od razu powiem, że są dwa typy, tak jakby zbierania stali w tych miejscach. Jeden z nich polega właśnie na zbieraniu puszek, czyli biegniemy sobie tutaj, tutaj, włączamy sobie światełko, pyk, pyk, pyk. Zbieramy. Biegniemy sobie tutaj. No, coś mnie tam bije. Zaplątałem się. Wychodzimy tędy. Na dziedziniec. Tutaj też często znajduje się ołów, ale no, hmm, nie w tym przypadku. Nie dzisiaj. O. No tu puszek już też nie ma, no ale, ale zawsze była. No i tu niestety też nie ma, ale zawsze są dwie puszki. Biegniemy sobie do końca. Skaczemy stąd i właściwie można się wylogować. Dlaczego powiedziałem, że są dwie metody na więzienie? Z tego, słuchajcie, powodu, iż można tam z tymi wszystkimi przeciwnikami walczyć, wyciągać z nich broń i w ten sposób także ją sobie przerabiać i dostawać z tego stal. Tylko żeby to zrobić efektywnie, potrzebujecie mieć perka z inteligencji złomiarza. Wtedy to się opłaca, w innych wypadkach nie bardzo. Możecie po prostu przelogować się na kolejny serwer i znowu pozbierać puszki.
No, słuchajcie, kolejnym takim miejscem dobrym do zbierania puszek jest tutaj ten ośrodek narciarski. Pyk, pyk, pyk. To oczywiście jakieś kijki, jakieś inne pierdółki. Yy, tutaj też, ale nie tym razem. Można normalnie znaleźć sztabki, yy, sztangi ołowiu. No i pyk, pyk i pyk. Oczywiście, słuchajcie, też yy, drugą metodą właśnie jak tutaj zbierać, także zabijanie tutaj wszystkiego, zbieranie z nich rzeczy, broni. Można to robić, nie trzeba, to w zależności kto jaki styl gry lubi. Tutaj jest od razu warsztat, więc sobie można yy, przerobić te rzeczy. Warto też zajrzeć sobie do sejfu, zawsze parę kapsli padnie. Obydwie te miejscówki są dosyć yy, oblegane przez graczy, ale zawsze da się coś yy, znaleźć. Najczęściej są tutaj niskie poziomy, no ale od czasu do czasu może zdarzyć się yy, poziomy nawet czterdzieste. Dlatego sprawdzajcie, przylogowujcie się po serwerach i zbierajcie. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się. Hej.